W dzisiejszym odcinku pokażę Wam najłatwiejszy sposób na dodanie ikon w FC25 i jest do tego potrzebny tylko i wyłącznie Live Editor. Będziecie mieć zdjęcie, prawdziwą twarz legendy, więc naprawdę jest to prościutkie, jest to najlepszy sposób. To wiecie, im więcej modów, tym większa szansa, że coś tam się sknoci, że jakiś błąd się pojawi i tak dalej. Więc tylko z Live Editorem będziemy mogli sobie dodać Neymara, Cafu, Ronaldinho i wielu, wielu innych piłkarzy. Jeżeli nie wiecie, jak pobrać Live Editora, no po prostu wpisujecie Live Editor, klikacie sobie na tą oto stronkę Patreon Live Editor FC25 Aranaktu, znajdujecie sobie najnowszą wersję. No jak widzicie, ta jest niedostępna, ale ta jest dostępna, więc po prostu sobie ją instalujecie, to znaczy pobieracie, odpakowujecie zipa i folder, który Wam się odpakuje, wrzucacie po prostu na ten sam dysk, co macie grę. Czyli jak widzicie, ja mam grę na dysku D i mam tutaj stworzony folder mody FC25 i tutaj Live Editor. Po prostu sobie tu wrzucam, włączam sobie launcher, klikam tak, tutaj klikam OK. No i moi drodzy, po prostu klikacie Run Game. Druga rzecz, którą potrzebujecie, to lista ID twarzy piłkarzy, legend generalnie. No i tutaj jak widzicie, mam taką stronkę, macie link w opisie, masa piłkarzy, masa legend, Dirk Kuyt, Xavi, Carles Puyol, Miroslav Klose, Kluivert, David Trezeguet, mamy Ashley'ego Cole'a, Didiera Drogba, Zé Roberto, Ronaldinho, no słuchajcie, masa, masa piłkarzy i każdego, który jest na tej liście, możecie wykorzystać w karierze w FC25. Piękna sprawa, bardzo prosta. Jedyne, co musicie właśnie mieć, to Live Editora oraz taką oto listę po prostu nazwisk zawodników. Nawet Lukas Podolski, zresztą w sumie jest w FIFA, więc nieważne. Nakładka Live Editora wyłączacie bądź włączacie przyciskiem F9, jak widzicie, tworzycie sobie nową karierkę, no i zaraz się widzimy. Kariera odpalona i teraz tak, klikacie sobie F9, Features, Players, klikamy sobie Data, Create New, no i słuchajcie, tutaj mamy Player ID, wchodzicie sobie na tą listę, którą ja Wam pokazywałem. No i teraz na tej liście ID wybieramy sobie po prostu dowolnego zawodnika, którego chcecie dodać. U mnie będzie to powiedzmy sobie Jerzy Dudek, bo czemu nie? Polak Rodak, a więc kopiujemy jego ID, no i oczywiście tutaj sobie po prostu je wklepujemy. Cyk, mamy zielony znaczek, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Klikamy sobie tutaj Male FUT Players, klikamy sobie tutaj, żeby wybrać zawodnika, odpala nam się taka oto lista i wpisujemy nazwisko piłkarza. Dudek, mamy Jerzego Dudka, moi drodzy, zgadza nam się wszystko. Jak widzicie, mamy sobie wszystko wybrane, tutaj nic nie klikacie, jedyne co, to na dole confirm, czyli potwierdź. No i mamy, słuchajcie, Jerzego Dudka. Tutaj oczywiście możecie Jakby zmieniać jego statystyki, ulepszać go, zmniejszać jego tutaj playstyle, dodawać w sensie playstyle, no robić tak naprawdę wszystko, playstyle plusy, wygląd zmieniać, akcesoria, wszystko. Możecie nawet zmienić jego potencjał, jego wiek, a więc naprawdę masa, masa rzeczy. No i teraz oczywiście ten zawodnik jest dodany do wolnych zawodników. Wpisujemy sobie Jerzy Dudek, po prostu Dudek, no i mamy 51-letniego Jerzego Dudka. Załóżmy, że chcemy, żeby był trochę młodszy, no to słuchajcie, nie ma problemu, wybieramy sobie tutaj jego datę narodzin, no i zróbmy sobie 1990, no nie wiem, 9 rok chociażby. Klikamy sobie save, odświeżmy sobie tutaj Dudka, no i jak widzicie 25 lat. Możemy go sobie normalnie podpisać, ale możemy też zrobić trochę inną rzecz, a mianowicie jeszcze raz kliknąć sobie F9, kliknąć player, kliknąć transfer i sobie na przykład wybrać transfer player i wybrać zespół, do którego chcemy go przenieść. Przykładowo ja chcę go dodać do Realu Madryt, więc klikam sobie tutaj na zmianę, no i wpisuję sobie Real Madryt oczywiście, wybieramy sobie, tutaj możecie wybrać sumę transferu, możecie wybrać długość kontraktu, no fajnie, żeby było to chociaż te 2 lata, więc finalize transfer, no i mamy, jak widzicie, Jerzego Dudka w Realu Madryt. Sprawdźmy, czy faktycznie mam go w kadrze, sprawdźmy, czy faktycznie go dodało, czy będzie on rezerwowym Thibaut Courtois. No i jak widzicie, jest Jerzy Dudek i tak, słuchajcie, możemy zrobić z każdym piłkarzem, który jest na liście FC25 tutaj właśnie jak wejdziecie sobie w Create New. No i jeżeli zawodnik jest tutaj na tej liście piłkarzy, czyli może być to chociażby Neymar, jak widzicie jest Neymar, może być to, nie wiem, Vidic. Zobaczmy sobie, czy jest Vidic, jest Nemanja Vidic, kto tu może jeszcze być, no nie wiem, chociażby Scholes. Zobaczmy, czy jest Scholes. Oczywiście, że jest Scholes. Maradona chociażby. Na przykład Maradona. Jest Maradona. Nie wiem, kto tu jeszcze. Puyol. Czy będzie Puyol? Oczywiście, że jest Carles Puyol, więc masa, masa zawodników, których możecie sobie dodawać. Oczywiście pamiętajcie tylko i wyłącznie o tej liście, no bo ona jest najistotniejsza. Jak widzicie, tutaj są te wszystkie nazwiska. Możecie sobie kliknąć Ctrl F i wpisać sobie nazwisko, którego szukacie. Przykładowo Neymar, jest Neymar. Nie wiem, kto to jeszcze. Ronaldinho. Jest Ronaldinho, więc masa, masa nazwisk, które możecie sobie tutaj łatwo wyszukać. Moim zdaniem świetny sposób i według mnie warto sobie coś takiego zrobić, jeżeli chcecie poeksperymentować. Naprawdę masę rzeczy można w tym Live Editorze zrobić, a to jest jedna z lepszych opcji właśnie tej oto modyfikacji. Tylko jeden mod, praktycznie banalny w zainstalowaniu, a możecie sobie ogarnąć taką fajną rzecz. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z modyfikacji, jeżeli tak, no to słuchajcie, właśnie te komentarze, ale też łapeczki w górę, one będą bardzo ważne. Mamy fajny ruch na kanale ostatnio, dużo się dzieje, dużo subów wlatuje, także zostawcie suba i widzimy się no niedługo. Lecimy po 20 koło subów do końca roku.